Witajcie, drodzy mili. Ja jestem programista po godzinach. Chciałbym na sam początek ustalić kilka rzeczy. To znaczy, będzie to wersja hardkorowa, to znaczy zero zamku, zero trade'ów, gram sam. Na tym serwerze nikt się nie powinien zjawić. I też mailboxa ustawiam, co widać, na wyłączonego. W każdym odcinku będę pokazywać, że jest wyłączony i będę pokazywać, że z nikim nie handlowałem. Co widać. Dobra, pomysł i też nie będę brać nagród. Pomysł był z jednego filmiku. Podeślę tutaj, gdzieś go pokażę. Pewnie gdzieś w tym miejscu, na chwilę. Zaczerpnąłem właśnie z tego filmiku i bardzo mi się spodobał. A tak przy okazji, bo słyszałem tutaj o sekrecie. Knock, knock. Nie knock, knock. Nie? Gdzieś tu. Tu. A. Pospamujemy? Preston się pojawił. How do you organize a space party? Your planet. O. Jak organizujesz imprezę kosmiczną? Twoja planeta. Albo na planecie jakoś tak. Spróbujmy jeszcze raz. Znam tylko 25 liter alfabetu. Nie znam Y. A, nie znam ciebie. A. Nie, no. Knock, knock. Kurtka. Knock, knock. To będzie już śmieszna seria, widzę. A, teraz dłużej. A, i nie będę mieć żadnych tej płatnej. To będzie całkowicie free to play. How did the bicycle fall over? Because it was too tired. Aha. Dlaczego rower się przewrócił? Bo miał tylko dwa opony? Równoległe linie są takie, mają dużo wspólnego. Szkoda, że się nigdy nie spotkają. Ja pierdół. Dobra, zaczynamy.
To będzie chyba motto tego. A, mamy pierwszą gwiazdkę. Znaczy nie będę brać tamtych nagród, to. Te sobie będę brać, bo zobaczymy, dokąd dojdę. Zaraz będzie next area. Jej. Tylko pytanie, a ile ja mogę mieć maksymalnie? Aha, 4, dobra. To dwa sobie te wezmę. Jedno z tego. Jedno z tego. Aha, czyli jeszcze tutaj nie mogę. Co my tu właściwie jeszcze mamy? A, i spróbuję wszystkie achievementy zrobić. Dobra, dobra, już, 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 już. Bo się rozpłaszczycie. I żeby jeszcze utrudnić, 0 goldów, robienia goldów i 0 robienia rainbowów. Czyli 0 robienia tęczy i złotych. Co się trafi z jajka, to się trafi. Zobaczymy. A, o tym zamku mówiłem. No to jest zamek, no. Jego nigdy nie odblokuję. Tak pozostanie, więc nie będę miał dostępu do kilku rzeczy. Między innymi do losowania tamtego. Bo to jest takie losowanie. I do trade'ów. Ale może i lepiej. Nigdy nie umiałem tradować. Łapka, łapka, łapka. Pierwsza łapka? No, a bo tu trzeba ten wcisnąć. Dobra. Gratuluję ekskluzywnego Titanica. Właściwie dla mnie to jest scam. Tu był właśnie następny. Dla mnie to jest scam, bo nigdy mi się nie udało. Dlatego uważam, że to jest scam. Pośmiejemy się z tłumaczeń. Unlock the... Aha. Angielski też być ciężki, widzę. Zwiedzamy sobie, zwiedzamy sobie. A, ciebie szukałem. Mamy 3. Jupi. Początki są trudne. Plan mam taki, żeby dojść w tym pierwszym odcinku do pierwszego rebirda. Mamy następny ten, dobra, to sobie idźmy. Jej, dwa następne mamy. Jupi. Przerwa 50 złamania. Ech. No mówiłem, że polska mowa by być trudna. Nawet pani nauczycielka mówiła, że polski to trudny język. Pozdrawiam nauczycielki moje polskiego. Ale kurde, bez przesady, no. Właściwie to jest gra na tym, żeby zbierać, wydawać, zbierać, wydawać. Dlatego lubię tego typu gry. Prosta w założeniach, a sympatyczna. Ja wiem, że miauczę, miauczę, miauczę i se pomiauczę.
Equip więcej psów, tych psów. Kurde, co ja mam do psów? Lubię psy. A, żeby nie było. A, nic nie mam wykupione z tych dodatków. I nie zamierzam. Bo gram na czysto darmowym, czysto darmowym. Na czystym. Na free to play, o. Dobra, spróbujmy. Sobie up baby. Tylko się nie śmiejcie. Wybierzmy sobie łatwiejszą trasę. I skakanie na piłkach. Kiedyś tutaj też skakałem, potem pomyślałem, że to zabija, ale okazało się, że nie. Pobiję swój rekord, będzie 30 sekund. Jest. Pobiłem swój rekord chyba. Nie wiem, był podobny. Jej. Dobra, wracamy tutaj. Dzieciaczki zbijać. Mogliby taką grę zrobić, że zamiast tych zwierzaków są te dzieci na przykład się kupuje. To byłoby śmieszne. Kładzie beczka do laseczka, do zielonego, haha, do zielonego. Za słaby są jeszcze. Ja miałem kupić sobie. Dobra, dojdę do połowy i kupię. Znaczy do następnego ten. Zaokrąglenia. Mhm. Krągłości mi się marzą, widzę. Pszczółka Maja sobie lata. Dwie pszczółki. Będą trzy? Nie ma. Jest indyk. I pszczółka, są trzy. Jej! Cztery pszczółki. Te. A, bo mam na 5. Tak? A tak, bo wykupiłem sobie, no tak. Pszczółka! Nie wiem, czy to jest najlepsze, ale... I co lepiej? No tak sobie. Może być. 4, 3, 2, 1. A mamy wzrosło nam, może teraz shiny jakieś połapiemy. Może się uda połapać. Tym. Lubię, mówię, takie, tego typu gry, bo one są takie spokojne, fajne, łatwe do zrozumienia. Tu chyba jedno było. Tak jest. A pomysł z tym hardcorem mi się spodobał po prostu, dlatego podkosiłem kolejne. Mam nadzieję, że nie będzie miał nic przeciwko. Jajka, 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 jajeczka. Jaja, jaja, ja. Jajka, jajka. Dobra, anyway. Raz.
Wszystkie są po angielsku, tylko ten jeden pierwszy początkowy jest po polsku. Ach. Dajcie deskę. O, zapomniałem o tobie. Czy opłaca mi się następną robić? Chyba nie. Pójdę sobie do następnego jajka po prostu i tyle. Stój, już na razie ciebie nie chcę. Co my tu mamy? A, mamy te wykluwaczki jajek. Dobra, możemy dwa jajka przynajmniej już teraz. A, trzy jajka naraz. Tu jest coś. Znaczy coś, łapeczka. 7. No prawie, prawie, prawie następny. No i jeszcze nie. Jej, kometa, to nieźle. Siena HP? Tylko ona chyba pewnie ma w cholerę cię dużo, co? No nie aż tak, no. Ale to chwilę potrwa. Rank 1, diamenty 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, no. Ja się skusiłem na tą kometę. 4, 3, 2, 1. Jebo! <laughs> No, nawet nieźle. Łapka, łapka, łapka. Moja łapka. Jeśli filmiki z Pet Simulator 99 będą popularne, to rozważę może drobny giveaway z głównego konta. Co prawda za dużo nie mam, ale lubię się dzielić. Zobaczymy. Jej, mamy deska. 25 diamentów zdobyć, dobrze. Już się robi, panie. Panie, nie, już się robi, tylko nie zostawiaj mnie. Dobra, idę po pety jednak. Ja chcę hoverboarda. To łażenie w tym z powrotem będzie długie niż dłuższe. Niż się spodziewałem. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Haha. Jeden. Ty, następny jest gold. Jej. Myślę, w tym momencie achievementa nie zrobić. Będzie ciężko. Dobra, to decyzję zostawiam wam. Jeśli więcej osób powie, żeby robił bez golda, to w tym momencie zrezygnuję z tych dwóch achievementów. No właściwie to z trzech, bo tego nie sądzę, że mi się uda osiągnąć. Chociaż cholercia wie, tak? Ile tam było? Na chwilę obecną jest... Nadal dwa. Miło. Tylko dwa istnieją. No zobaczymy, może będziemy mieli to szczęście. O tej maszynie mówiłem, że nie skorzystam z niej. Żeby jeszcze większy był po prostu hardcore. No i mamy już deska. Jej. W końcu. I następny level. Mamy deskę. Deśka, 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 deśka. Deśka. Szybciej się będziemy poruszać. Podstawowa deska, ale i tak jest wypas. Bo szybciej nam będzie szło jeszcze. Szybciej będzie, jak będzie teleport. 20 któryś był rebirth. Nie.
Dziękuję. No i policzyło mi, tak? I dobrze. To najważniejsze, bo jakby nie policzyło, to bym się wkurzył. Ja wiem, że niektóre zadania będą, żeby zrobić Rainbowa czy Golda. Zobaczymy. Najwyżej będę kombinować, tak jak mówiłem, tak? Czyli po prostu zacznę wykonywać te gorsze zadania. Czy mamy tutaj coś ciekawego? Chyba nie. A jest ten Minefield jako gra dodatkowa, dobra. Tą grę można przechodzić na dwojako. Pierwsze. Iść tak, jak chcą, żebyśmy szli. Czyli przejść całą planszę. To jest serio. Seriously? Lol. Nie mam pytań. I można umrzeć, jak się na złą trafi, ale... A, widać nie w tym... <laughs> Nie tym razem. No jest jeszcze jeden sposób, ale to już pokażę po prostu za jakiś czas, jak się odnowi. Pół miliona. Dobra. Dobra. Chwilę tutaj posiedzę. Napełnię tego i zobaczymy. A, skrzynka, skrzynka, skrzynka. No, tylko, że te pety to mi... A, dobra. Chyba że macie pomysł jeszcze na jakieś te urozmaicenia większe. Znaczy zakazy. Happy Rock, jej! Mining log. Ej, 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 stój. Pam, pam, pam. Skrócik. O, od razu 3. Fajnie. A, 100 prezentów. Prezenty były tam. To szybko pójdzie. Tu jest to, tu jest tamto, tu jest siamto. A 3 enchanty. To nie będzie problemem. Już jeden tylko. A, myślałem, że znowu. Jej, mam diamenty. Oj, mam ten. O, już mnie na nic nie stać. No dobrze. Mam pół miliona, dobra. Nie? Nie zauważyłem, że było napisane, że jest sold out. Tam, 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 tam. Pety by się przydały. O, mamy prezent. Czy może ich też nie brać? To się jeszcze... No właśnie, może, jak mówiłem, zaproponujcie. Jeżeli uważacie, żeby ich nie brać, to nie będę brać. To będzie jedyny raz, gdy wziąłem po prostu. Czekam na propozycję. W ogóle te tłumaczenia też są śmieszne. Owned, czyli że posiada się, jest na własny przetłumaczony. Nie wiem, czy to automat tłumaczy, czy jak, ale ja nawet nie mam siły komentować tego. Co my tu mamy? Mamy.
Mamy ciebie. Shiny i tutaj coś mamy dalej. Czy może na przykład nie użyję żadnego przedmiotu? Ty to nie jest głupie. Tak też będzie. Black Bear, Black Beer. Nie wiem, jakoś tak. Czy ja chcę? Dobra, mogę chcieć. Szybciej będziemy rozwalać. A, mogę już enchanty. Szybciej. Ale tylko jeden, ale zawsze coś. To criticala. Lub też może nie używać enchantów, ani napojów. Chcę utrudnić jak najbardziej. Po to, żeby było ciekawie dla mnie i dla was. Jeśli będziecie zainteresowani, mogę również spróbować, bo <laughs> jak wiecie, znaczy, jak wspominałem, nie do końca orientuję się w trade'ach, cenach, ale mogę spróbować zrobić drogę, że od psa do huge'a. Jako oddzielną serię. Znaczy jako oddzielną serię to na pewno, bo tutaj nie mam dostępu do trade'a. I nie zamierzam mieć. Tylko nie zawsze on to wychwytuje. 12. Tutaj coś jest. 13. Tu już chyba potrzebuję mocniejszych psów, tych petów. Też na P. No. Każdy się może pomylić. A i teraz tak przy okazji, póki pamiętam, inna metoda to jest taka. Tylko nie zawsze zadziała. Dobra. Kilka razy mi wyszło i widzę, że teraz nie chcę. I bum. No to na końcu pewnie będzie bum. O, nie. Tylko jedno. Nie spodziewałem się. Koty. A, jeden tylko. Jakbym jeszcze tak nie latał, byłoby dobrze. Jeleń. I kobra. Purpurowa. Aha, i tyle by było. No już prawie mam następną krainę. A, już. Coś dawno nie widziałem tych łapek. O, łapek. Co mamy? 3 enchanty. To tu był eliksir. Niech będzie.
Czasami lubię tak wrócić i posprawdzać. Enchant! Mamy. Mamy to! Znalazłem coś takiego tutaj. A mianowicie ciebie. Indyk jest lepszy. A nie stać mi na niego. Trudno. Pam, pam, pam. Z tego co pamiętam, to tych giftów też nie bierzemy. Klejnoty, klejnoty. Jeszcze 5 diamentów. O, tutaj mam coś do zebrania. Tak, to jestem ja. Wśród turkanów, nie wiem, pelikanów, whatever, atakujących wszystkich wszędzie. Złowieszcze one są. Ja już kiedyś mówiłem, że zginiemy przez zwierzęta, a to jest przykład. Skrzynka. Ale z niej fajne rzeczy wypadają, więc się opłaca. Jej, możemy kupić następną. Kaczka. Mam dokładnie zabawka dla zwierzaków. Storage Active? Co jest Storage Active? Nie wiem. Ale właściwie można by zrobić. Ciekawe, czy dążę? Hu. By the way, to nie tu było. Kawałek dalej. U.
Pewnie pominąłem kilka, nie wiem. Nawet jeśli to mało ważne. Dajcie znać w komentarzu, jeżeli coś pominąłem. Któreś. Jaguar. Nie jest tylko klikam i klikam. Merchant. O. No, dawaj, dawaj, dawaj. No to w inny sposób sobie zaszalejmy. O. Już mogę 8. I zapomniałem zupełnie o zadankach. Gecko. Hipopotam. Hipopo, hipcio. Krokodyl. Z nikim się nie kontaktowałem. Jestem samolubem, wiem. Też się będę śmiać, jeżeli padnę czy coś. Ej. Patrzę, co jeszcze tu jest ciekawego, ale nie ciekawego. Jej, tupciu, ale to mnie bardziej interesuje. Bo teraz sobie możemy położyć. Jaguara chyba nie bierzesz? Nie. Jednego chybcia też nie. Od Jaguara mogę korzystać. Dobra. Jaguar 2, 3, 5, 10. Lucky 10 może być. Zobaczymy, ile zdobędziemy. To już mnie nie ma. Dlaczego nie przetłumaczyli foka? Rozbijajcie se. A teraz na to idźcie. A, jeszcze za mało jesteście. Tylko to mi dużo da w tym momencie. Będę się śmieć, jeżeli usuwając tą skrzynię nie będę miał pełnego. Zwierzęta gotowe. Jest przeczytałem zwierzątka gotowe. I proszę ciebie. A, dużo to nie dało, ale przynajmniej mam następny obszar. I tu są free. Free kasy. Załatwię sobie. A to chyba jedyna tutaj w okolicy. Chyba ta plansza, której nie lubię. I trzeba szybko przejść, żeby. Nie wiem, czy się poruszać po prostu. To może będę siedział w miejscu. My już dostaliśmy ten? No i dostaliśmy się. Jeszcze jakbym powiedział co? Maskę tlenową. Przepraszam, minęło kilka dni. Powinienem najpierw zobaczyć achievementy, żeby się przekonać. Teraz już wiem, że mam nie korzystać z Rainbowa ani z Goldena. Przepraszam, już nie będę. Możecie powiedzieć, że oszukuję. Proszę bardzo. Przyznaję się do błędu, że nie spojrzałem się. I nie zapisałem sobie. O, to jest najważniejsze. Że nie zapisałem sobie założeń. Powinienem. Shiny, shiny, shiny nie ma. No mi nie wychodzi to pływanie tutaj. Nie umiem. No, nie umiem pływać, tak. To muszę przyznać. Ani w życiu realnym, ani w Robloxie. Szczęście. Może być. Szczęście zawsze jest potrzebne. Do wszystkiego, co się robi, więc miło mieć trochę szczęścia. Krewetka mantis. Ośmiornica? Nie, meduza. Chociaż wygląda jak ośmiornica, okej. Kraken.
Jeżeli to była złota rybka, to jestem ciekaw, jak wygląda zwykła rybka. Bo na złotą to to nie wygląda. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Więc teraz już sobie zapiszę to i będę się tego trzymać. Przynajmniej będę starać się tego trzymać. O, prezenty by the way. Prezenty są tu. W tą stronę. Nie iść w tą stronę. Jej, następna ranga. Wow. Co mamy? 8, 7 i 6. No i mamy 5, 4, a nie, już 3, 2, 1. I poszły na zakupy chyba. Bo gdzie indziej mogłyby pójść. 5, 9. Pazerny na diamenty. Pazerny na diamenty, pazerny na diamenty. Przycisk 3 razy większy ode mnie. Powiecie ewentualnie, jak to się minę. Dobra, na początek wiem, że jesteś tutaj. O. Tym razem się przygotowałem mniej więcej. Te stada. Padać. Dziękuję. Przerwę 5 złamanie. To mi się kurde... Ja nie wiem, czy oni uważają, że to jest poprawnie po polsku, czy jak, ale przeraża mnie to. Serio, przeraża. Czas się pojawić tu. Klaken! Klaken! A co tam jeszcze ciekawego? U, jakieś coś trzygłowego. Ale chyba nie jest mi to pisane. Się dowiedzieć co. Na pewno jest szybciej teraz. A właściwie to ja mogę pozbierać sobie mikstury. Już 4 jajka możemy na raz. Chyba widać, że po prostu chcę jak najszybciej uciec z wody. Niech to będzie ostatnie. Jest. Mówię, ten przycisk jest większy niż ja. 19 minut, dobra. Jakiś monetowy szlak tutaj widzę. Stworzyłem. A.
Szła dziewieczka do lasieczka, do lasieczka, do lasieczka. Preston, Preston, ach ty Preston, co dzisiaj namieszasz, to ty tylko wiesz. Oh yeah. Oh yeah. Pa, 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 pa. O, 2K. Mogłem na bzdety nie wydawać. To bym miał teraz. Trudno. Jedyny wspomagacz, jaki mam. Na jaki mogę sobie pozwolić. O, tak powiem. Już. Tej, gdzie uciekłeś? O. No dobrze. Tak, najpierw siebie, bo tamten dość za dużo ma. Ty, poczekaj, czy ja nie mogę? No właśnie. Critical. Tak czy siak doszliśmy już do tego miejsca. Do odrodzenia. Ale jeszcze chcę trochę kasy, żeby psiaki sobie... Kurde. Zwierzaki kupić. Przed odrodzeniem. Jeszcze raz mogę. To może poróbmy sobie teraz to. Ja zawsze wybieram łatwiejszą drogę. Życie jest dość ciężkie. Chociaż nie powinno wydawać. Ech. No dobra. Dostajemy teleportację, z której będziemy na pewno korzystać. Siła, że 75% silniejszy. Castle Key, z którego nie skorzystamy. I nagrody. I na tym chciałbym ten odcinek zakończyć. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania i komentarzy.